<laughs> No i ty. W, takiej, w takim głównym tym też są wszystkie włączone, opatrzyłem. Nie wiem, czemu nie ma prądu. Ciekawe. Może jakiejś fazy nie ma. Nie znam się na prądzie. <laughs> No i tyle. Pierwszy dzień w Polsce. Ja pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że no jest uderzenie z przodu, nie? Jak zawsze jak jest z przodu, no to, no to wiadomo, jak to wygląda yy, z winą, ale ja nie czuję się winny, bo pan mi zajechał drogę, po prostu mi się wbił strasznie tak, bez kierunkowskazu i jakby nie popatrzył w lusterko. Mam w sumie nagranie z kamerki, no i zobaczymy, zaraz przyjedzie policja. Lipa. No tak patrzę na to, to maska jest cała, więc poszedł zderzak i osłona lampki, ona pękła tutaj, ale lampa jest cała, działa normalnie, więc yy... kurde, no nie zdążę na skoki. Tego się najbardziej martwi. Tego
Czekajcie, zaraz będę. O, kupa była.
gość mi zajechał drogę, nawet te uderzenia u niego w aucie też jest tak bardzo, z, wiecie, z tyłu z lewej, u mnie jest no zderzak z prawej, co sugeruje, że nie wjechałem mu w tyłek, tylko w jego no, tył boku, bo on tak naprawdę jeszcze był w połowie swojego pasa, nie? Nawet bardziej na swoim pasie. Yy, nie popatrzył w ogóle w lusterko. Boję się, że będzie moja wina, chociaż nie czuję się w ogóle winny tego, temu, temu zderzeniu, temu wypadkowi. No mam nagranie, <laughs> pewnie będzie do filmu, do kontentu. Oby się nagrało, kurczę. No i tyle. No szkoda. Co tu więcej gadać? Szkoda też tego pana za mną, nie będę pokazywał, ale no bo to taki starszy pan i, i się mocno zestresował tym, tym wypadkiem. No ciekaw jestem, w ogóle, kurczę, no nie wiem, zobaczymy.
Kamerkę oddaję, wszystko się udało otworzyć.
Udało się?
Tak.
Dobra, to mamy podejść tam? Dobra. Kamerka oddana. Wszystko się udało otworzyć. No to teraz pytanie. Czy na moją korzyść, czy nie? Czuję się jak, wiecie, po kartkówce w szkole. Pani sprawdza jeszcze tego samego dnia, w, w, na tej samej lekcji, jak wam poszło. I tak nie wiesz. Wydaje ci się, że dobrze, ale zależy od pani. <laughs>
Panie kierowcy, sprawa jest zakończona, kierowcy okraliśmy ma ten karny, poczekać chwilę, damy dane do ubezpieczenia, ok?
Dobrze.
Niech już dziadek jedzie, bo wiadomo.
No właśnie. <laughs> Dzięki. No, no, reakcja P T S, reakcja P T S.
Ja w ogóle widziałem to całe zdarzenie, wjechałem na autostradzie i widzę Karol na boku, mówię, kurwa, to na pewno się do... O kurde, no nie no.
Ale mo-, duż, bardzo mocno wygląda, nie? W sensie, to wygląda, że naprawdę się coś stało, kurde.
No. Yy, dokładnie, dokładnie. Z wewnątrz ten, nie masz żadnych problemów, nic nie ten.
Troszkę ściąga w lewo.
O, to zbieżność.
<laughs> Ale nie no, ogólnie sprawa wygląda tak, że z niczym nie ma problemu, tylko z tym, yy, tą folią, która tu jest, bo ona była...
<laughs> Ale delikatnie. O, no właśnie, tak, zapomniałem to powiedzieć, że z tą folią, ale to niedawno dopiero co wymieniałem to, nie? To jest nowe, bo tu miałem dziurę i na nowo mi okleili, więc to jest nowa folia na całym zderzaku, ale
Aha.
A czemu tak tragicznie to jest obklejone?
zderzak do wymiany. Naprawdę się coś stało, kurde.
Yy, dokładnie, dokładnie. Folią, która tu jest, bo ona była...
O, no właśnie, tak, zapomniałem to powiedzieć, że z tą folią, ale to niedawno dopiero co wymieniałem to, nie? To jest
Okej. Ja chyba wiem, o co chodzi tutaj, czemu ten. To bardzo brzydko wygląda. Ja chciałem, ja chciałem też taką folię, bo tej folii ogólnie się nie naciąga. Te, tych folii, te, te folie, które odbijają, ich się nie naciąga, więc możesz się tylko przykleić, a w momencie, kiedy masz, wiesz, ma, masz, masz taki kąt, no to tu w jednym miejscu będzie więcej folii, a w drugim miejscu będzie mniej folii, nie? I nie, nie, nie ma jak tego, nie ma jak tego ściągnąć. I ja chciałem na M dwa, już nie pamiętam jaką folię, ale też chyba taką czerwoną, a która byłaby czerwona i, i działała trochę jak lustro. I chłop mi powiedział, że tam jest za dużo takich małych komponentów, wiecie, takich, które nadają aerodynamiki w ogóle yy, i że będzie to właśnie brzydko wyglądać, jak będą takie pocięcia. Nie tylko zbieżność nie udaje, że się znam, to pewnie mu wahacz jakiś kurwa ten prze, przepierdolił, nie? To jest tak, no niczym się to nie różni z jebnięciem w rondo. Ogólnie okazuje się, że ta folia, co jest na samochodzie, to ona nie jest w ogóle do samochodów, tylko do czegoś innego, bo Krzychu to mówił na swoim odcinku. No ale wiesz, no możesz sobie przykleić na, na samochód, nie? Tylko potem masz takie... Pewnie, pewnie więcej ma takich, takich przerw tutaj, jak mu to kleili. Bo normalnie jak masz folię, to podgrzewasz tą folię i naciągasz tak jakby na samochód, nie? Dlatego ona się... Ona trochę działa jak... Wyobraź sobie gumę do żucia, nie? Możesz rozciągnąć. Wiadomo, że nie możesz kurwa z, z jednego metra folii yy, rozciągnąć dwadzieścia milionów metrów, ale no możesz sobie ten, możesz to sobie jakoś dokomponować. Tutaj jakby pociągnęli tą folię, to, to by się zniszczyła. Mogą być tarcze, mogą być drążki kierownicze, mogą być opony. A wiesz, no raczej jak, raczej jak mu tutaj uderzył, uderzył mu w koło, w koło, no to oczywiście, że mu się zbieżność spierdoliła, jeśli mu koło ten.
nowe, bo
Więc no, ale przez to się, przez to się zjebała. No pewnie przez to, że tam dostało zawieszenie trochę po dupie, nie? Hmm.
A ty jeszcze dostaniesz bana. Wypierdalaj stąd.
Bo tu miałem dziurę i na nowo mi okleili, więc to jest nowa folia na całym zderzaku.
Dlatego samochód tak brudny to ogląda gówno. Chrom dodatkowo ma tylko chyba pięć procent rozciągliwości, dlatego drogie gówno to jest. No to jest prawda.
A teraz zderzak do wymiany i znowu będzie trzeba czekać na tą folię. No nic.
Ale ja i tak się cieszę, bo szczerze znając e, styl prowadzenia Karola jazdy, no oczywiście bezpieczny, ale dynamiczny, szybki, bałem się, że e, ta folia może nie przetrwać nawet miesiąca, a i tak jak gdyby po takim czasie,
Ciekawostka taka, że właśnie wszystko było tak kulturalnie. Tak Patec przed chwilą właśnie mówi, że fajnie jak jest tak kulturalnie i tak było tym razem.
jak się zderzysz z kimś, że ta osoba nie jest jakaś taka ten, no.
Tak, tak, nie ma się co spinać.
No ale to wiesz, to, to zawsze działa w tą stronę. Osoba, która nie ma winy, osoba, która nie ma winy, się spina do tego, co ma winę. No jeszcze jak dziadek jebnął Friza i by się przypierdolił do Friza, to trochę by to było głupie, nie? A Friz pewnie sobie myśli, pff, najwyżej bym sobie kupił innego. <laughs> Więc no, ale nie, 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 nie ten. Współczu-, współczuję, wiem jak to jest. <laughs> Wiem jak to jest, kto jak kto, ale ja wiem jak, ja wiem jak to jest. Yy, I zawsze jest to niemiłe, bo zobaczcie, pomimo tego, że te, że te, że te rzeczy, które tam yy, mu się popsuły, to nie jest nic wielkiego, to pewnie będzie z trzy tygodnie czekał, aż mu ten samochód naprawią. Pomimo, że on pali i jeździ, bo to będzie tak, przyjedzie sobie rzecz, nie, najpierw on z-, zawiezie, mm, o, zawiezie ten samochód pewnie do A S O, potem przyjedzie rzeczoznawca, em, zrobi ten, zrobi, zrobi kosztorys, potem Mercedes da swój kosztorys, oni będą musieli to klepnąć, minął już tydzień, jak nie dwa. E, na, najgo-, jak wszystko klepną, nie? Bo też może się, może się przydarzyć, że przyjedzie pan i powie, a my nie zapłacimy kurwa za tą felgę, nie, nie mamy ochoty. No i ogólnie jest, trzeba się potem pokłócić, no a potem trzeba ściągnąć części i zaczynają robić. Hmm?
No, no bo to już się stało, to nie ma co, wiesz, nic nie zrobisz.
Nie, nic nie zrobisz, nic nie zrobisz.
Wkurzysz się, nie, nie zmienisz tego, więc właśnie było kulturalnie i na koniec pan też przyszedł do mnie, dał mi rękę, przeprosił. Ja mówię, nie ma problemu, ważne, że panu się nic nie stało, że nam się nic nie stało.
Zdrowie jest najważniejsze.
I tyle, no. Fura się naprawi. A jeszcze zdążyłem na skoki, więc już w ogóle. <laughs> Dwa skoki za mną, już przekroczyłem liczbę trzydziestu, fajnie. A teraz biorę się za to. Twoje pięć minut. Dziś osiemnasta, chyba żeś nie zdąży, to dziewiętnasta.